Wakacje to idealny moment na odpoczynek, ale też idealna okazja dla tych, którzy chcą w sposób nieuprawniony wykorzystać Twoje dane osobowe. W hotelu pytają Cię o adres, PESEL, dowód. Masz prawo wiedzieć dlaczego, na jakiej podstawie i w jakim celu. Pamiętaj, że hotel może przetwarzać tylko te dane osobowe, które są niezbędne do realizacji umowy. Zgodnie z RODO nie powinien zbierać danych osobowych na wszelki wypadek. Korzystasz z publicznego Wi-Fi? Nie loguj się do banku, profilu zaufanego czy poczty mailowej, a najlepiej użyj V P N. Dokumenty i nośniki danych przechowuj w hotelowym sejfie. To rozwiązanie znacznie bezpieczniejsze niż walizka, torebka czy plecak leżący na plaży. A w mediach społecznościowych unikaj publikowania zdjęć dokumentów, biletów czy lokalizacji w czasie rzeczywistym. To może być bezpośrednie zaproszenie dla osób działających niezgodnie z prawem. Sprawdź dokładnie, co udostępniasz. Z pozoru niewinne zdjęcie może wystarczyć, by ktoś zaciągnął kredyt na Twoje dane. Chcesz wiedzieć, jak chronić swoje dane i co zrobić w sytuacji, kiedy już padniesz ofiarą kradzieży tożsamości? W moim artykule znajdziesz praktyczne wskazówki, zarówno te prewencyjne, jak i te, które należy podjąć, gdy dojdzie już do naruszenia ochrony danych osobowych. Przeczytaj i ciesz się bezpiecznym urlopem.